Co z wałeckim targowiskiem? Takie pytanie nasunęło się handlarzom z ryneczku po spotkaniu z władzami miasta. Głównym tematem rozmowy było powstanie zadaszenia, o które handlarze domagają się od lat.
Zadaszenie być powinno. Tutaj handlujący na rynku już od szeregu lat zgłaszali ten problem, aczkolwiek nasze władze, nie wiem z jakich powodów, prawdopodobnie ekonomicznych, no nie zadaszają tego, ale ostatnio były rozmowy dość takie poważne u pani burmistrz i w sumie jest reakcja ze strony miasta, żeby to zadaszenie powstało, aczkolwiek są problemy natury, załóżmy tutaj geodezyjnej, no ale ja uważam, że te problemy można jakoś obejść, bo może nie tyle obejść, co po prostu załatwić i zadaszenie jak najbardziej tu jest wskazane.
Władze miasta planują modernizację rynku. W przyszłorocznym budżecie jest wpisane stworzenie dokumentacji inwestycyjnej. Na zadaszenie handlarze będą musieli jeszcze trochę poczekać.
Czeka nas dopiero rozważenie, jaka ma być forma w ogóle tego zadaszenia i na przyszły rok przewidujemy środki na opracowania dokumentacyjne. Natomiast dopiero po tych opracowaniach dokumentacyjnych okaże się, czyli po opracowaniu projektu okaże się, jakie naprawdę będą koszty realizacji tego przedsięwzięcia. No już dzisiaj wiemy, że nie będzie to łatwe zadanie, ponieważ dysponujemy analizą gruntu. Badania geologiczne zostały przeprowadzone, z których wynika, że ten grunt nie nadaje się do bezpośredniego posadawiania. Tam są po prostu słabe grunty, zresztą to widać po nawierzchni, która w tej chwili jest niezbyt równa. To jest właśnie efekt tego podłoża, czyli prace fundamentowe będą dosyć kosztowne. No szacujemy, że gdybyśmy według pierwotnej koncepcji, która kiedyś była zrobiona, że to przykrycie miałoby powierzchnię około 1500 metrów kwadratowych, no to koszt tego sięgałby między 2 a 3 miliony złotych.
Radni miejscy przegłosowali projekt obniżenia cen wynajmu stanowisk na wałeckim rynku. Uchwała została jednak odrzucona przez RIO. Jak podkreślają handlujący na targowisku oraz radni, zadaszenie może odwołać ich plany o kolejnej uchwale obniżającej ceny wynajmu stanowisk na rynku.
Najpierw chcę zobaczyć projekt budżetu. Czy w projekcie budżetu zostało zawarte zadaszenie? I przede wszystkim, tak jak rozmawiałem z skarbnikiem, już miał po stronie przychodów z ryneczku wpisać zero. Także bardzo jestem tym zainteresowany, tym projektem i wtedy będzie łatwiej rozmawiać.
Jak podkreślają przedstawiciele Urzędu Miasta, w przypadku prac budowlanych nad zadaszeniem, handlujący na rynku będą musieli się przenieść najprawdopodobniej na plac przy Wałeckim Centrum Kultury. Handlarze oraz radni czekają obecnie na działania Urzędu Miasta. Handlujący na wałeckim rynku utworzyli komitet, który ma współpracować z urzędem. Jednak czy ta współpraca zakończy się pomyślnie, dowiemy się w najbliższym czasie. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.